Siemaneczko wam. Przyjechałam właśnie do miasta, do szkoły. Sobie jeszcze czekam w parku. Zobaczymy, ile dzisiaj wytrzymam w tej szkole, bo no się czuję źle. Wczoraj miałam prawie... No miałam stan podgorączkowy, tragedia. Nie no, ale źle się czuję. Więc zobaczymy, ile dzisiaj wytrzymam. Oby jak najdłużej, bo, bo chcę, bo chcę siedzieć w tej szkole. Nie wiem, zobaczymy. A to, co wam mówiłam w ostatnim vlogu, to mogę w sumie już dzisiaj powiedzieć, bo zobaczycie to już po czasie. Hmm. W środę. Wy widzicie w ten film chyba w sobotę. Albo we wtorek, nie wiem kiedy widzicie, ale na pewno po. Jadę do Warszawy na odsłuch płyty takiej Eweliny Ross. Ja się tak nie mogę doczekać. To będzie takie kameralne spotkanie, jakoś tak. Nie wiem, jak to będzie w ogóle wyglądać. Mnie to stresuje tak, że nie mogę od paru dni już spać. I przez to może też się tak źle czuję. Nie wiem. Z jednej strony się cieszę, a z drugiej strony się stresuję mega, bo co innego jak jeżdżę na, jeżdżę na koncerty, to jestem tam ze znajomymi, ja tu będę trzysta kilometrów od domu sama, jak palec. A jeszcze później muszę czekać do prawie szóstej nad ranem na pociąg będę musiała czekać. Mogłabym w sumie u koleżanki spać, ale czy mi się opłaca? Nie, bo musiałabym chyba gdzieś o czwartej czy o której wstać, jechać, nawet nie, wcześniej bym musiała wstać i po czwarta, w pół do piątej jakoś tak bym miała autobus na centrum Warszawy, więc nie opłaca mi się. Ciekawe, co na to mama, jak jej powiem, że jadę i że będę siedzieć sama na dworcu. Mnie to sama stres, sama jest, mnie stresuje, ale będę udawać, że niby nie, no bo co zrobię. No bo jednak sama w Warszawie w nocy. Ale dam radę, ja się tylko boję, że będzie mi się spać chciało. Ale dawałam radę, to teraz też dam, jak byłam ze znajomymi, z koleżanką byłam. Wtedy dałam radę, teraz też dam. Nie w środę, a w czwartek mi się co chwilę to myli. Nie wiem, czemu ja mylę, że to jest środa, to jest czwartek tak naprawdę. W ogóle ten odsłuch będzie dzień przed, przed premierą płyty, więc fajnie. O matko. Tyle pcham do worka, że mi się zepsuł. Jak mi to walnie po drodze, to jak ja... Dobra, nie, damy radę. Ja już kiedyś jak mi tak walną, bo taki jakby sznurek macie, nie? Przy worku na plecach. No i on mi się rozerwał, to ja to szyłam kiedyś. Czy to jest... Tak, to szyte. No i mi to walnęło kiedyś, bo tyle zakupów niosłam. Ale później jakby takim paskiem od worka, co tak jakby wisi, co się reguluje. Jakoś to zawiązałam i dałam radę. No ale dobrze zobaczyłam teraz, bo się zaczęłam bawić tym. Kurczę.
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head.
Ja już po szkole i czekam na autobus. Zaraz będzie i jadę i trzymajcie kciuki, żeby mi się nie, telefon nie rozładował, bo jest kiepsko, wam powiem. Wyszłam przed chwilą ze sklepu. Idę sobie teraz przez park i byłam w sklepie, bo ja mam, wpadłam na pomysł, bo na koniec roku wiadomo, będzie się dawać coś tam nauczycielom i w ogóle, które nas uczyli, tam jakiejś dyrektorce i tam komuś różne jakieś tam rzeczy. No to wiadomo, to była składka jakby wspólna od klasy, ale ja wpadłam na pomysł, żeby jeszcze dać coś e, pani sprzątaczce i pani od biblioteki. Chociaż ja tam <laughs> z biblioteki tylko korzystałam, jak chciałam pierwsze strony jakby do prac semestralnych wydrukować, a tak to tam mniej więcej nie chodziłam. No ale i tak chcę właśnie im coś dać, bo jednak tych, przecież jak się kończy zawsze szkołę, to nikt chyba sprzątaczkom nie daje, czy tam woźnym yy, no, żadnego prezentu. I nikt, nikt, nikt ich nie docenia, a tak samo przecież im się należy, bo jednak... Czekajcie, bo ja się pogubię. A jednak tak samo przecież robią dużo dla szkoły i... No i sprzątają, ogarniają to wszystko. Więc kupiłam dla nich coś słodkiego i jeszcze napiszę jakieś tam życzenia. I im to dam, bo za niecały miesiąc mam koniec szkoły. Wracam sobie do domu, głowa mnie nadal boli. Czasami w szkole miałam takie etapy, że aż mi po prostu parowała czacha.
It's in the way you touch me. I don't know much about love, but I keep on checking my phone to see when you're home or when you want me to pull up. But one and the same, you got me caught in the daze. I love it when you say my name real slow. Oh my love.
Uff, ogarnęłam wszystko to, co miałam ogarnąć. To, co wam ostatnio mówiłam, że mnie to stresuje, muszę gdzieś no, zadzwonić w sumie, no i musiałam coś ogarnąć, ale ogarnęłam, więc wszystko na razie git. Przeszłam, to ja tu strasznie jedzie, nie wiem, czy to się coś paliło. Dużo tu jest jakby, patrzcie, wypalanych takich. Widać to? Ale raczej to się nie paliło. U mnie w ogóle co chwilę są jakieś pożary. Mój brat to kurde <laughs> ładnie co, co chwilę po prostu gdzieś jeździ. Co chwilę się coś pali. Ale jechali, tak mnie zakurzyli. Nie miałam gdzie zejść. Ale nie słyszałam wcześniej sygnałów, więc... Nie wiem, bo tu dużo jest spalonych. Więc jedna straż by to gasiła. Nie wiem, ale strasznie dużo się pali. A jutro idę na ten mecz po szkole, nie? No i wiecie, że... Bo ja wiedziałam, że to będzie, że będę jako V I P, nie? No ale tak myślałam, że to będzie jakieś trybuny takie V I P-owskie, że... No, trybuny jak trybuny. Czekajcie. Wieje strasznie, mam włos, co chwilę mi rozwiewa. Będą trybuny po prostu dla V I P-ów, tam są jakieś tam sektory dla V I P-owskie, ale jeszcze poza tym będzie catering niby dla tych V I P-ów. Chociaż mi dodam lotto, bo ja nic nie będę jadła, bo ze stresu. <laughs> Ja jak ja pójdę sama, to ja nie lubię jeść sama. No to fajnie, bo jednak no to V I P, no to powinno coś takiego być. Ale też trochę dziwne, bo tego V I P-a może sobie każdy kupić.
To też dziwne, ale z drugiej strony, no jakby ktoś był znany, a chciałby w spokoju sobie posiedzieć, a nikt go by nie zapraszał, no to jednak by chciał tego V I P a. No ale ktoś normalny też to może kupić i co z tego? Dziwne. Patrzcie, jara się tam. Widać ten dym? Oj, matko boska. Ale tam się jara. Już poinformowałam służby, czy służby, nie, nie poinformowałam e, tych e, straży, ale brata, więc, więc się pewnie zaraz zacznie. On już tu jadą. Patrzcie, jak woda płynie. Tu to dopiero wieje. Najgorsze jest to, że policja jeździ po drugiej stronie jakby mostu. Jak tu przyjadą, mnie zgarną. A bym się śmiała. Ale ja nie miałam zapalniczki przy sobie, więc co wy ode mnie chcecie? A tam sarny są. Widać ich pupcie białe. Słyszycie? Wyją. Tylko powiedziałam mojemu bratu już. Powiadomili. I wyją. Śmierdzi aż już. Jeszcze jak wieje, to tak to rozwali wszędzie, że, że będzie jeszcze gorszy pożar. Jestem u babci i piję sobie herbatkę. Wzięłam tabletkę, bo mnie głowa boli. W ogóle czarna herbata z sokiem malinowym uwielbiam. Mój ulubiony kubeczek. I za niedługo wracamy do domu pewnie. Znaczy ja chciałam już, ale nie chcę mi się samej, więc czekam na brata, który tu przyjechał. Ale paruję. Czekam na niego. Wrócimy razem chyba. Wróciłam już przed chwilą do domu. Zrobiłam, się, zrobiłam dzisiaj czternaście kilometrów z buta. Mam takie odciski po dzisiejszym i po wczorajszym dniu. Będzie po wczorajszym, ale to tragedia. Więc ja idę się ogarniać. Jestem tak zmęczona, że mi się nic nie chce totalnie, więc odezwę się do was już jutro. Witam was w nowym dniu. Jedziemy do szkoły. Wyszłam ze szkoły. Miałam zostać jeszcze na jedną lekcję, żeby zdążyć na mecz, ale wyszłam już teraz. Już nie zostawałam na tą kolejną lekcję, po prostu już teraz siedziałam i już po prostu nie dawałam rady. Tak mi... Tak się źle czuję, że... że już powiedziałam, że idę, bo nie wytrzymałam, a na powietrzu aż tak nie jest źle. Że sobie zaraz tabletkę wziąć, a mecz za jakoś półtora godziny jest. Wolałabym raczej być w domu niż jeszcze iść na ten mecz, ale myślę, że na powietrzu będzie inaczej. Bo w szkole to była masakra, tak mi po prostu z nosa leci, że mi głowa boli. Więc tą tabletkę wezmę, bo... No bo ja dam radę, kurde. Ale żeby całam już na tym mecz iść, no to już pójdę. Siedzę sobie w parku, czekam na autobus. Byłam na tym meczu, było trzy do trzech. trzy do trzech, więc remis. Ostatnio jak byłam, było zero do zera, a teraz trzy do trzech. I udało mi się spotkać z tymi, z tą dziewczyną, co nie mówiłam, czy mówiłam? No bo ja ich oglądałam na YouTubie i się okazało, że ten chłopak jej przeniósł się tutaj do mojego miasta yy, grać piłkę. No i udało mi się dzisiaj z nimi spotkać, w sumie z nią i z jej mamą. Ale tak od razu jakoś tak Tak milusie, jak się z nimi spotkałam, jakoś tak. Nie wiem, jak to opisać, ale po prostu miło. Chociaż na początku był niezręcznie, bo tak e, ja siedziałam z tyłu, a ona siedziała trybunę przede mną z mamą. I ja chyba, ona nie była pewna, czy, że ja to ja. I ja do końca w, w sumie, no ja byłam na sto procent pewna, że to ona, ale ze stresu mi głupio było <laughs> powiedzieć cześć czy coś, ale na szczęście już po, po tym, po meczu się przywitaliśmy i fajnie tak. Milusiu mi od razu. <laughs> Aż mi się, aż się cieszę jak głupek, ale serio fajnie, że się poznaliśmy. I weszłam na tego V I P a. Idę do takiej bramki, piszę, piszę V I P i media, no to myślę, no to na pewno ja. Idę, jakiś pan, jakiś chłopaki stoją przy tej bramce, ale oni nie byli V I P a, V I P-ami ani niczym. I czy, mówię, że no ja bym chciała wejść, a ten pan taki zdziwiony, że ja chcę wejść i mówię do niego, no imię, nazwisko powiedziałam. I te chłopaki p-, przez kratkę przeczytały moje nazwisko, powiedziały mu, że tam jestem. No i weszłam, pytam się go, gdzie, gdzie mam dalej iść, bo jestem pierwszy raz i nie wiem gdzie. I mówi, że tam gdzieś poszła. I później znalazłam już jakby na trybunach, że jakby wejście dla V I P-ów i weszłam. I tam było jakieś jedzenie, można było sobie brać czy coś. Dostałam taką na wejście od razu taką jakby opaskę. Czy opaskę? No takie z papieru zwykłe. Że jestem V I P-em.
All my love is yours. Said I'm thinking about jumping in it. Said I got you.
Pozdrawiam z gorączką was. Przyjechaliśmy niedawno do domu. Pojechaliśmy do sklepu. Widać po mnie, że jestem czerwona. A mam coraz bardziej gorączkę. Już stan podgorączkowy już. Będę mieć zaraz gorączkę. Brałam ci tabletkę, jest tragedia. Dawno nie miałam tak, żebym miała jakąś gorączkę. Głowa mi bolała, ale gorączki nie miałam. Oglądam sobie Taniec z Gwiazdami, później będę oglądała Senatora Miłości. I tak. Dzisiaj w końcu się wyśpię. W końcu. Idę zaraz ogarniać się do spania, bo jest coraz gorzej i już kończę ten film. Jeszcze muszę go chyba dzisiaj zmontować. O, ale tak, chyba go zmontuję dzisiaj i może wezmę tabletkę. Chociaż ja jestem przeciwnikiem tabletek i jak na przykład mnie brzuch boli, to zresztą mówiłam, że nie lubię jakoś brać, ale w ostatnim czasie biorę. Yy, dziękuję wam za oglądanie do tego, do tego, co ja gadam, widzicie. <laughs> Dziękuję wam za oglądanie, widzimy się w następnym vlogu. Bye. Bye, jak Lexi mówi.